W końcu nadjechał, dzisiaj pokażę Wam Mercedesa AMG GT3 od CaDy. Ten model wyznacza nowy standard, jeśli chodzi o klockowe samochody w skali 1:8. Oczywiście możemy podnieść sobie maskę i zobaczyć, jak wygląda silnik, ale co istotne, ten silnik możemy wymontować. Możemy też wymontować deskę rozdzielczą, a i nawet skorzystać z mechanizmu, który pozwala nam na regulowanie kierownicy. Mamy tutaj też działające światła, choć nie jestem ich fanem z tego względu, że nie mamy tutaj źródła zasilania, tylko trzeba wpinać się kablem w ładowarkę czy też w powerbank. Oczywiście mamy działające zawieszenie. Możemy też zobaczyć, co znajduje się pod tylną klapą, bo tam mamy schowaną skrzynię biegów, którą możemy obsługiwać z zewnątrz. I za to ogromny plus, dlatego że zazwyczaj trzeba było szukać przełączników w okolicach kierownicy. No i przede wszystkim mamy tutaj też system pozwalający na podnoszenie samochodu. Za pomocą pompki możecie zobaczyć, jak to wszystko działa. Naprawdę podoba mi się tutaj praktycznie wszystko i w środku, i na zewnątrz. No oprócz tego nieszczęsnego systemu świecenia. Dawajcie znać, co sądzicie o Mercedesie.